4 listopada 1794 roku był dniem straszliwej rzezi na warszawskiej Pradze. To właśnie wtedy wojska rosyjskie dokonały brutalnej zemsty i wymordowały prawie 20 tysięcy Polaków. Dokonały tej zbrodni po wygranej ostatniej bitwie insurekcji kościuszkowskiej. Zdobywszy Warszawę, dowódca wojsk generał Suworow dopuścił się tak wielkiej zbrodni razem z rosyjskimi żołnierzami. Brutalna masakra Polaków, wydarzenie, które było punktem kończącym insurekcję kościuszkowską, miało na celu złamanie oporu i ducha narodu polskiego. Powstanie kościuszkowskie, które wybuchło w marcu 1794 roku, było próbą ratowania Rzeczpospolitej przed utratą niepodległości i kolejnymi rozbiorami. Kiedy polskie wojska przegrały bitwę pod Maciejowicami i Tadeusz Kościuszko został wzięty do niewoli, to insurekcja zmierzała ku zakończeniu. Dowództwo rosyjskiej armii chciało szybko zakończyć polskie działania i skierowało w stronę Warszawy korpus pod dowództwem słynącego z barbarzyństwa generała Aleksandra Suworowa. Bezpośrednio po bitwie wojska rosyjskie uderzyły na Warszawę, aby zatem zakończyć insurekcję kościuszkowską. Kiedy wojska rosyjskie dotarły pod Pragę na początku listopada, mimo zaciętej obrony Rosjanom udało się przełamać polskie umocnienia już 4 listopada. To właśnie wtedy zginął bohaterstwo generał Jakub Jasiński, który bronił szańca Zwierzyniec. Do godziny 21 cała warszawska Praga znalazła się w rękach wojsk rosyjskich i na łasce generała Suworowa. Niestety rosyjscy żołnierze, w bardzo dużej części byli to kozacy, nie zachowywali się honorowo, tylko szybko zdobycie Pragi przerodziło się w masakrę ludności cywilnej. Mordowano bez litości mężczyzn, kobiety, dzieci, niezależnie od wieku czy statusu społecznego. Cała Praga stanęła w ogniu, a według relacji świadków Wisła poczerwieniała od krwi. Szacuje się, że w ciągu tylko kilku godzin zginęło nawet do 20 tysięcy mieszkańców Pragi. Caryca Katarzyna II, która dążyła do szybkiego zakończenia wojny, dopięła swego celu, wysyłając właśnie generała Suworowa, który urządził rzeź Pragi. Generał Suworow twierdził później, że próbował zatrzymać rzeź, ale faktycznie nic nie zrobił, a później nie ukarał sprawców zbrodni.
Co więcej, celowo wykorzystał barbarzyństwo Rosjan i cały mord. Po rzezi ocalałym mieszkańcom Pragi, których było około 6 do 8 tysięcy osób, kazał przejść przez kładkę na lewy brzeg Wisły, aby ich widok rannych, przerażonych, z wypisaną na twarzy traumą, opłakujących i będących w żałobie po swoich bliskich, aby ten widok tych ludzi potraktowanych tak barbarzyńsko i tych, którzy widzieli cały terror rosyjski w Warszawie, żeby w lewobrzeżnej części miasta spotęgował panikę wśród ludzi. Ta taktyka była bardzo dobra z punktu widzenia rosyjskiego. Władze Warszawy, które obawiały się powtórzenia masakry na lewym brzegu, poddały stolicę bez dalszej walki już następnego dnia. Żeby zobrazować, jak przerażające było to wydarzenie, warto zacytować kilku świadków naocznych wydarzeń. Kapitan Jan Kiliński, jeden z przywódców insurekcji, mówił: Gdy Moskale wpadli do Pragi, zaczęli rżnąć bez litości, a krew lała się strumieniami. Dzieci na rękach matek, starcy w łóżkach, nikogo nie oszczędzono. Po skończonej rzezi legło trupów 20 tysięcy ludzi. Rosyjski oficer major von Klugen opisywał: Na moście leżały całe stosy zabitych, także z trudnością można się było po nich przedostać. Żołnierze rosyjscy, rozsierdzeni oporem Pragi, wpadli w furię, rzucili się na wszystkich bez różnicy, nie oszczędzając ani kobiet, ani dzieci. Krew lała się strumieniami, a żołnierze, przechodząc po trupach, zatykali sobie nozdrza chustkami. Rosyjski generał von Michelson pisał: Miasto jest pełne trupów, ulice pełne krwi, nasi żołnierze posuwają się po kolana w krwi. Księżna Izabela Czartoryska, która wróciła po rzezi do zniszczonej Pragi, pisała: Pojechałam do Pragi. Widok, który się moim oczom przedstawił, przechodzi wszelkie opisanie. Gruzy, podpalone domy, a na ulicach pełno trupów pomordowanych ludzi. Ten widok na zawsze pozostanie mi w pamięci. Te wspomnienia pokazują skalę, jak również zbrodniczą naturę tego, co zrobili wtedy Rosjanie. Skutki rzezi Pragi były natychmiastowe i bardzo tragiczne dla ludzi, którzy wtedy zginęli, ale również dla całej Polski. Upadek Warszawy oznaczał koniec powstania kościuszkowskiego, jak również koniec niepodległej Polski.
Rok później nastąpił trzeci rozbiór Polski, który wymazał Rzeczpospolitą z map Europy. Dla Rosjan natomiast masakra ludności cywilnej, masakra ludzi, którzy nie mogli się bronić, masakra dzieci i kobiet była powodem do chwały. Chyba nic się nie zmieniło do tej pory w rosyjskiej mentalności. Caryca Katarzyna II awansowała nawet Suworowa na stopień feldmarszałka i ustanowiła specjalny krzyż za zdobycie Pragi dla uczestników szturmu. Dla Polaków ta rzeź, rzeź Pragi stała się symbolem rosyjskiego barbarzyństwa i narodowej traumy. Adam Mickiewicz pisał o niej chociażby w Reducie Ordona, jak również inni zapamiętali ją, upamiętniając w różny sposób, na przykład stawiając tablice pamiątkowe czy pisząc wspomnienia. Często my dzisiaj pamiętamy o Powstaniu Warszawskim, ale pamiętajmy również o wcześniejszych wydarzeniach, o od 5 do 20 tysięcy ofiar rzezi Pragi z 4 listopada 1794 roku, kiedy to mordowano niewinnych ludzi. Mordowano ich z zimną krwią, mordowano ich po prostu ze względu na zbrodniczy szał. Pamiętajmy o tym i powtarzajmy też dalej innym osobom, następnym pokoleniom, jak wyglądały niestety losy, krwawe losy Rzeczpospolitej Polskiej. Jeśli chcielibyście wspierać kanał, można to robić przez BuyCoffe, stawiając kawę, lub na YouTube, klikając przycisk pod filmem Podziękuj. Za takie wsparcie bardzo dziękuję. Również wsparciem będzie, kiedy będziecie klikali lajki, podbijajcie film, udostępniajcie, komentujcie. Dzięki za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.